Uwaga na niego. 17 lat, fenomen absolutny, podobnie zresztą jak starszy brat, który wolno dochodził do swoich wielkich sukcesów.
Ależ mocarz! Mocarz! Młodziutki mocarz!
Goran Janus powiedział, nic nie będę zmieniał.
Men han kan jo hoppe seg opp i topp 10 her. Skal vi se om han hopper like rått som tidligere. Det er ingenting som skal tilsi at han ikke gjør det. Hvordan blir det med lengden her da? Nei, det blir ikke maks det her for unge Prevc heller.
Zawodnicy, którzy w dwóch ostatnich sezonach dominowali w rywalizacji o Puchar Świata, tutaj na Vogtland Arenie dzisiaj nieco słabiej. Pamiętajmy, Severin Freund po kilku miesiącach przerwy, po kontuzji powrócił do skakania. W Kuusamo znakomicie, ale tutaj na Vogtland Arenie. Domen Prevc, czy będzie trzecie w tym sezonie zwycięstwo 17-letniego Słoweńca? Niesamowicie odważnie, niesamowicie ryzykownie, ale jakże daleko skacze Domen Prevc. No to musi wystarczyć do wygrania tego konkursu.
Czy będzie to Domen Prevc, który dzisiaj dość nieoczekiwanie po pierwszej serii jest dopiero ósmy? Popatrzmy na skok 17-latka. Jak zawsze dynamicznie wychylił się do przodu, walczy o odległość. Czy to wystarczy jednak? To nie był ten Domen Prevc, który wczoraj znokautował rywali.
Trzy zwycięstwa w tym sezonie. To dorobek 17-letniego skoczka ze Słowenii, Domen Prevc. 134 metry, ależ teraz jest wysoko i pięknie i daleko i kolejny pokaz tych niesamowitych umiejętności 17-latka. Domen Prevc będzie miał za to dodane punkty, dokładnie 5,1. 136 metrów to wymagana odległość dla Domena Prevca, by pokonać Kamila Stocha. Jak daleko jest w stanie skoczyć tutaj ten młody 17-letni Słoweniec, który po prostu bez żadnego obciążenia po raz kolejny wygląda na to sięga po pucharowe zwycięstwo. Pięciokrotnie stał na podium, w tym czterokrotnie zwycięża. Teraz bardzo odległa pozycja po pierwszej części rywalizacji. Tak słabo Domen nie skakał w tym sezonie. No i to jest, myślę, nieco ponad 125 metrów, a więc to będą najgorsze zawody w jego wykonaniu w tym sezonie. Szans na zwycięstwo w całym 65. turnieju czterech skoczni młodziutki 17-letni Słoweniec nie ma. W związku z tym będzie chciał chyba tak kraść show swoim rywalom. 135,5 to odległość potrzebna. On skacze prawie na wielkość skoczni, a więc pod 140 metr. Najdłuższy skok serii finałowej.
Zupełnie inne warunki mogą być. Teoretycznie wieje mu teraz pod narty, jak widzimy na tej grafice w prawym górnym rogu, no ale Teoria swoje, a jak daleko wyląduje? No też gdzieś 115, 116. W tych granicach. Rozkłada ręce, jak gdyby rozczarowany, zniechęcony.
140-metrowa odległość wymagana, by pokonać Michaela Hayböcka. 136 metrów, by rywalizować z Piotrkiem Żyłą. Źle wyszedł z progu i fatalny skok Daniela Andre Tandego. Pogrzebał zupełnie swoje szanse teraz chyba na cokolwiek Daniel Andre Tande. I kto wie, kto wie, jaka będzie ta ostateczna klasyfikacja.
Ofensywnie, agresywnie powalczyć o odległość. Domen Prevc jest już w powietrzu znowu głęboko wychylony i będzie liderem.
Ależ odpalił!
To jest chyba najlepszy skok Domena Prevca.
Wielkiej dyspozycji teraz leć sobie, Kamilu, spokojnie, swobodnie, po kolejną wygraną Wiśle, ku radości Polaków, ku swojemu szczęściu i tak jest, tak jest. Myślę, że wylądował wprawdzie mniej więcej na tej zielonej linii.
Ten pierwszy był dobry, 130,5 metra, niewiele punktów dzieli go od miejsca na podium. Kamil, dopingowałem cię, leć! A więc leć, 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 jeszcze dalej, jeszcze dalej! Brawo! Znakomicie, znakomicie! Brawo Kamil, to jest przepiękna próba! I mam nadzieję, że dokona tego Kamil. Ponad 140 metrów potrzeba Polakowi, aby być liderem konkursu, walczyć o kolejne podium w tym sezonie. Kamil, Kamil, Kamil! 135 chyba tylko przekroczone, a więc...
20 pucharowych zwycięstw. W tym sezonie pięciokrotnie stawał na najwyższym stopniu podium. 222,5 metra w pierwszej serii. I teraz Kamil leci jak najdalej, by ta odległość była odpowiednia, wystarczająca i pięknie i daleko. I brawo Kamil Stoch!
A zatem będzie kolejne podium w karierze Kamila Stocha.
Robert Lewandowski, podobnie jak i inni, ściskają kciuki, bowiem na rozbiegu Kamil Stoch, wczoraj trzecie miejsce, teraz 228, by znaleźć się w czołówce. Kamil pięknie wyułożony w powietrzu, on potrafi latać znakomicie i okolice rozmiaru skoczni. Dobry skok i dobre otwarcie tego konkursu. Ładne lądowanie.
Ale cały czas w okolicach 129 metra, tak też było i w pierwszej serii. A teraz jest już zielone światło i drugi skok zawodnika z Zęb. Niezła prędkość na progu. No, miał problemy pod koniec.
Oj, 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 oj.
Walczył tylko, aby szczęśliwie, bezpiecznie wylądować. Zadrżały nasze serca na moment. No a pozostała jeszcze dwójka i już zielone światło dla Kamila Stocha. Trzymajmy więc kciuki za ostatniego z Polaków.
Kamil Stoch spokojnie, daleko, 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 brawo! Piękny skok Kamila Stocha, a zatem będzie dzisiaj na podium. Albo wygra, albo będzie w najgorszym razie drugi. 131, aby objąć prowadzenie, nawet trochę mniej.
Myślę, że Kamil jest w stanie skoczyć teraz w tych warunkach.
A zatem Kamil.
Tak, dobry, dobry skok, dobry skok.
Ładnie, ładnie leci Polak, wszystko dobrze wygląda, złapał noszenie i daleko, brawo!
Tak jest.
A zatem mamy lidera.
Obejmie prowadzenie, tak jest.
No i teraz już spokojnie będziemy mogli czekać na to, co zrobią rywale.
Oczywiście.
Miejsce na belce zajął Kamil Stoch. No i będzie miał okazję, aby się poprawić. 100 metrów w pierwszym skoku. Teraz ładnie trafił w próg. O i daleko poleciał, brawo, ale też problemy widzimy.
Tak, ale też
Kolejny zawodnik, który ma problemy przy lądowaniu. Być może tam troszkę miękki za bardzo jest ten zeskok.
miękki śnieg i zabiera tą nartę jedną. 107,5 metra.
Który sobie ułoży w głowie i zrealizuje tak, jak to potrafi. Dwukrotny mistrz olimpijski, mistrz świata, mistrz świata w drużynie. 6 wygranych, lider Pucharu Świata, walczy o to, żeby utrzymać to prowadzenie.
Oj, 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 oj.
A tymczasem przeciągnął ten skok chyba.
Jest zielone światło, 141,5 metra. Powinien skoczyć Stefan Kraft, aby wygrać te zawody. Już Austriak w powietrzu, ładnie się ułożył na nartach i leci bardzo daleko! I chyba najdalej w tej serii finałowej, a zatem Stefan Kraft no, pokazał, że ten wczorajszy wypadek podczas tych kwalifikacji.
Już tylko trzech skoczków. Kraft, Stoch i Wellinger. Stefan Kraft. 234,5 metra, by pokonać Noriakiego Kasaiego, ależ problemy, rozhuśtało go i...
O, o!
Ależ wyjście z tej trudnej sytuacji, niewiarygodne!
Ale to jest koniec marzeń o zwycięstwie w historycznym pierwszym turnieju nordyckim Roe.
W tym sezonie 15 razy na podium, 6 zwycięstw, 3 drugie miejsca. Potrzebuje 233 metrów, by pokonać Andreasa Wellingera. Stefan Kraft!
To dla niego niewiele, bo już jest tak wysoko, tak ładnie i tak daleko.
I pięknie!
240 metrów znowu, wydaje mi się. 253,5 Marek Lopez z Vikersund. Wielka forma i przy tym stylista o fantastycznym charakterze do walki. Gdzie wyląduje w tej chwili Stefan Kraft? Czy od razu zdobędzie pierwsze miejsce? Najdalej! Pięknie, pięknie, brawo! Trzeba go cenić, dlatego że jest wielkim rywalem dla Kamila Stocha i tylko ta rywalizacja na tym poziomie staje się fantastyczną.